Witamy wszystkich po krótkiej przerwie z kolejną dawką wiedzy, a w naszym studiu po raz kolejny, ostatni już, jest pan Tomasz Grzybowski, który poprowadzi dla Was lekcję chemii. Witamy.
Dzień dobry, witam. Kontynuujemy dzisiaj temat z ostatnich zajęć, na których to poruszaliśmy aminokwasy. Dzisiaj troszeczkę sobie rozbudujemy to zagadnienie, dojdziemy do tak zwanych peptydów. Zapraszam. Witam wszystkich ponownie, może niektórych pierwszy raz, bo właśnie teraz włączyli sobie telefony, czy też komputery, może telewizory. I tak jak przed chwileczką słyszeliście, dzisiaj powiemy sobie o tak zwanych peptydach. To jest kontynuacja tematu o aminokwasach, które robiliśmy ostatnio. Powiem szczerze, że ja mam wrażenie, że ten temat, który dzisiaj robimy, ten temat związany z peptydami, w ogóle z aminokwasami, w kontekście nas, naszych organizmów, naszego życia, jest chyba najważniejszym tematem z chemii. W całym kursie nauczania chemii, tak mi się wydaje. Oczywiście nauczyciele chemii zawsze będą mówić, że ten temat jest właśnie najważniejszy, każdy, który akurat realizują, ale ten wydaje mi się, że faktycznie to, do czego dzisiaj dojdziemy, do pewnej wiedzy, którą wam będę chciał przekazać, tak mi się wydaje, że to jest taka najważniejsza lekcja, najistotniejsza, bo pokazuje nam, że jakby to wszystko, co do tej pory z chemii się nauczyliście w klasie na przykład 7 i 8, gdzie zaczynaliście od atomów, od budowy atomu, od wiązań chemicznych, wartościowości itd., itd., to teraz dopiero zobaczycie, że to wszystko ma sens, tak? Znaczy, może już wcześniej ktoś to odkrył, mam nadzieję, że już wcześniej zauważyliście, że nauka tej chemii ma faktycznie sens, ale tutaj chodzi mi o to, że dojdziemy do pewnych związków, które są dla nas niesamowicie ważne, no, ogromnie ważne związki chemiczne. I żeby o nich sobie opowiedzieć, no to wcześniej musieliśmy zrobić aminokwasy, a wcześniej musieliśmy zrobić kwasy karboksylowe i aminy, a wcześniej alkany, alkeny, alkiny, a jeszcze wcześniej połączenia między atomami, wiązania i całą budowę atomu. To wszystko, zobaczcie, ma swoją cały czas kontynuację. Zapewne nauczyciele mówili wam zawsze, że z chemii czy z fizyki również, to nie jest tak, że możemy sobie pewien dział tak Odbębnić, zapomnieć i lecieć z nowym, nie pamiętając kompletnie, co było wcześniej. To nie zadziała, zupełnie nie ma opcji. Nie zrozumiecie tego, co dzieje się w kolejnym dziale bez zapamiętania najważniejszych rzeczy z poprzedniego. A tu dochodzimy do pewnych związków, które są dla nas szalenie istotne, jako dla ludzi, dla organizmów w ogóle żywych. Ale żeby do nich dojść, trzeba było przejść przez cały ten kurs, bo oczywiście jakbyśmy we wrześniu w siódmej klasie przyszedłby nauczyciel i powiedział, dzisiaj powiemy sobie o peptydach, są takie i takie związki, no to byłoby, no to fajnie w sumie, ale skąd, co to są te kreski, które tam pan rysuje, a te tutaj symbole, a o co w tym chodzi, a jak to się łączy ze sobą, a czemu pierwiastki się łączą ze sobą w taki, a nie inny sposób. No i ostatecznie tak byśmy sobie wrócili do początku tej siódmej klasy według materiału i by się okazało, że faktycznie trzeba zacząć od podstaw, żeby to tak naprawdę zrozumieć. No i dzisiaj dochodzimy do pewnego ważnego momentu. To nie jest tak naprawdę ostatni temat z chemii w klasie ósmej, ale myślę, że najważniejszy. Także jedziemy, nie? Temat dzisiaj, co to są tak naprawdę peptydy, powiemy sobie tak zwanych peptydach, ale wiedza z aminokwasów będzie jak najbardziej potrzebna. No więc pierwsza rzecz, to jest taka ciekawostka z aminokwasami, że aminokwasy to są związki, które mogą reagować same ze sobą. Nie, znaczy, no nie jedna cząsteczka z tą samą cząsteczką, jedna cząsteczka ze sobą samą, ale z inną identyczną cząsteczką. To jest dosyć bardzo rzadkie zjawisko w chemii, bo na przykład, no nie wiem, kwas siarkowy z kwasem siarkowym nie przereaguje, wodorotlenek sodu z wodorotlenkiem sodu nie przereaguje, nawet wodorotlenek sodu z wodorotlenkiem potasu nie przereaguje. A aminokwasy z pewnego ważnego powodu, ze względu na swoją budowę, potrafią reagować jedne aminokwasy z drugimi. To jest ta sama grupa związków, mimo to potrafi ze sobą reagować. Dochodzi do powstawania wtedy nowych związków. Ta reakcja ma swoją specyficzną nazwę, to tak zwana reakcja, proces kondensacji. Ta kondensacja to jest właśnie proces, w wyniku którego dwie czy więcej cząsteczek aminokwasów łączą się w jedną całość. A łączą się w jedną całość, mogą to zrobić ze względu na posiadanie w swoich strukturach dwóch różnych grup funkcyjnych. Jedna grupa to była grupa aminowa, to już było ostatnio na aminokwasach, grupa aminowa, a z drugiej strony cząsteczki grupa karboksylowa. Dlaczego te cząsteczki ułatwiają łączenie się aminokwasów ze sobą? Dlatego, że grupa karboksylowa pochodna od kwasów daje tej cząsteczce odczyn kwasowy, natomiast grupa aminowa, która jest pochodną amoniaku, daje odczyn zasadowy. I ta sama cząsteczka, ta jedna cząsteczka ma jednocześnie, tak w cudzysłowie troszeczkę, końcówkę o odczynie kwasowym i końcówkę o odczynie zasadowym.
Dzięki temu, jeżeli pojawi się druga cząsteczka, również z fragmentem pochodzącym od zasady i fragmentem pochodzącym od kwasów, no to jeżeli tu są też takie przeciwne fragmenty, to one potrafią połączyć się w jedną całość. Taki rodzaj cząsteczek, tak jak aminokwasy, które mają jednocześnie i część kwasową i zasadową, to są tak zwane cząsteczki obojnacze. Taka sama sytuacja występuje czasami w różnych organizmach naturalnie w przyrodzie. U ludzi również może mieć miejsce taka sytuacja. Nie, oczywiście nie chodzi tu o końcówki zasadowe i kwasowe, tylko troszkę inne. I jak to wygląda? To nie będzie proste rozpisanie, znaczy się postaram to ładnie tutaj rozrysować na przykładzie dwóch cząsteczek najprostszego aminokwasu, czyli glicyny, czy inaczej kwasu aminooctowego, żeby Wam pokazać sam mechanizm łączenia się jednej cząsteczki aminokwasu z drugą. Natomiast przy znacznie rozbudowanych bardziej cząsteczkach aminokwasów, no to rozrysowywanie tego jest trochę utrudnione, ale pokażę Wam efekty wtedy, nie? Czyli weźmy sobie taką cząsteczkę utworzoną z dwóch cząsteczek glicyny. W wyniku tego powstaje taki związek, który nosi nazwę glicyloglicyna. To nie są nowe znowu nazwy jakieś, ale jeżeli mamy glicynę połączoną z glicyną, to taki związek będzie nosił nazwę glicyloglicyna. <clears throat> No to co? No to spróbujmy sobie to rozpisać, tak? Spróbuję, ja mówię spróbuję, bo to musi ładnie wyjść, żeby wszystko było porządnie zrozumiane, tak? Pierwszy aminokwas, czyli pierwsza cząsteczka glicyny. Mamy atom węgla z dwoma atomami wodoru i tutaj grupę NH2. Ja ją celowo piszę. Ja wiem, że tutaj może niektórym się to nie spodobać, że kawałek jest pisany półstrukturalnie, a kawałek strukturalnie, ale jeżeli dzięki temu macie troszeczkę lepiej to zrozumieć, to myślę, że tu jakby zasady, że tu tak się nie robi, to sobie na razie odpuszczamy, nie? I grupa karboksylowa COOH. To jest pierwsza cząsteczka glicyny, inaczej mówiąc pierwsza cząsteczka kwasu aminooctowego. I dodajemy drugą taką samą cząsteczkę, bo mamy pokazać reakcję, proces kondensacji dwóch cząsteczek glicyny. No więc bierzemy sobie znowu CH2, grupę aminową NH2. Ja muszę tutaj inaczej ten mazak trzymać, żeby tu wszystko dobrze było widoczne. I grupa karboksylowa COOH. I co tutaj się wydarzy? A jak Wam mówiłem, to ta część tutaj, ta pierwsza tu, to jest grupa karboksylowa, czyli taka grupa dająca odczyn kwasowy. Tu jest grupa aminowa dająca odczyn zasadowy. I to przez te właśnie dwie grupy, dwie cząsteczki będą w stanie ze sobą się połączyć. Co one tak naprawdę zrobią? Otóż tutaj grupa OH Z grupy karboksylowej pierwszego aminokwasu połączy się z jednym atomem wodoru z grupy aminowej z drugiego aminokwasu. Ten atom wodoru z tą grupą OH nie może nic innego utworzyć jak wodę, czyli tutaj dodatkową substancją będzie woda. Ale co to znaczy, że one się przez to połączą? To oznacza, że tutaj będzie wiązanie, które zostanie bez czegokolwiek przyłączonego na końcu i tutaj również będzie wiązanie, które sobie zostanie. Jeżeli będziemy mieli dwie cząsteczki, każde z jednym wolnym wiązaniem do wykorzystania, no to te wolne wiązania utworzą po prostu jedno wiązanie i powstanie taka długa dosyć cząsteczka plus cząsteczka wody z tej grupy OH i z tego atomu wodoru. To jak to będzie wyglądało? Jak my sobie to rozpiszemy? Tutaj strzałka i jedziemy w takim razie. Na razie przepisujemy fragment tej cząsteczki tak jak on tutaj, to co zostało bez grupy OH oczywiście, tak? Czyli mamy tak CH2 i grupę aminową NH2. I tutaj atom węgla z atomem tlenu i z tym właśnie czerwonym wiązaniem, z tym. I to czerwone wiązanie, ten fragment czerwonego wiązania i to czerwone wiązanie utworzyły nam jedno całe czerwone wiązanie. No oczywiście ono tak w rzeczywistości nie jest czerwone, tylko żeby łatwiej było zrozumieć. No i teraz co się dzieje? Tu jest wiązanie, które połączyło się z tym i na końcu tego wiązania stoi atom azotu, czyli już przechodzimy do drugiej cząsteczki aminokwasu, do tego właśnie atomu azotu, przy którym stoi atom wodoru. Dalej za tym atomem azotu mamy CH2 i grupę karboksylową COOH. Plus oczywiście powstaje woda, o której już mówiliśmy, z tego atomu wodoru i z tej grupy OH. Powstaje nam woda. No i teraz tak, to całe, ten cały twór taki, który tutaj powstał, o, ja go tak tutaj zaznaczę, ja wiem, że to nie jest jakaś ładna pętelka, ale chodzi o zaznaczenie. Ten cały twór w tej takiej czerwonej ramce, to jest nasza glicyloglicyna, czyli cząsteczka, jedna duża cząsteczka zbudowana z dwóch fragmentów kwasu aminooctowego, inaczej mówiąc glicyny. I to coś jest właśnie glicyloglicyną. Tak to wygląda rozrysowane na tablicy, tak to wygląda bardziej, powiedzmy, tak ładniej troszkę, chociaż ja nie widzę za bardzo różnic między tym, co jest na ekranie, a tym, co jest na tablicy, które identyczne.
Mamy tutaj cząsteczkę właśnie glicyloglicyny i tutaj mamy ją też tak samo rozpisaną. Plus oczywiście cząsteczka wody, tam już jej nie ma, bo chodzi o samą glicyloglicynę. I teraz oprócz tego, że konkretnie jest to glicyloglicyna, to ogólnie rzecz biorąc, to co tutaj powstało, nazywamy peptydem. Czyli peptyd to będzie związek uzyskany przynajmniej z dwóch aminokwasów w tak zwanym procesie kondensacji, który tutaj jest rozpisany. To, co tutaj zaszło, jest właśnie procesem kondensacji. <coughs> Nie jest to jakieś może, chociaż nie jest też bardzo skomplikowane, ale może do najprostszych równań nie należy. Co więcej, ciężko byłoby tą reakcję rozpisać sumarycznie, bo w ogóle byśmy nie wiedzieli, co tu się wydarzyło. Dlatego też akurat w chemii organicznej bardzo często stosuje się w przypadku zapisów równań reakcji zapis strukturalny, żeby było widać, co tam właściwie się dzieje. I tutaj to czerwone wiązanie to jest to wiązanie, które powstało pomiędzy dwiema cząsteczkami aminokwasów. W tymże fragmencie, zaraz Wam to pokażę jeszcze, w tym właśnie fragmencie, zaraz do tej nazwy, która tam się pojawiła, wrócę. Tutaj też się pojawia taka czerwona ramka na naszym slajdzie i ta ramka pokazuje tutaj ten fragment. O, tutaj ten. Ten fragment jest tutaj pokazany. Atom węgla, tlenu z pierwszego aminokwasu i azotu i wodoru z drugiego aminokwasu. To coś w tej ramce nosi nazwę wiązania peptydowego. To jest tak zwane wiązanie peptydowe. Wiązaniem peptydowym łączą ze sobą się cząsteczki aminokwasów, tworząc właśnie peptydy. Tutaj na slajdzie jeszcze pojawił się taki skrótowy zapis gly-gly. Nie jest żaden błąd. Dlaczego gly-gly? Dlaczego glicyloglicyna nosi nazwę gly-gly? Bo to jest tak naprawdę symbol, oznaczenie skrótowe tych związków. No oczywiście glicyloglicyna jeszcze może nie jest jakimś strasznie długą nazwą, ale skrótowo również można zapisać jako gly-gly. Natomiast aminokwasy mogą łączyć się, tutaj może się przyłączyć kolejna cząsteczka jakiegoś innego aminokwasu, na przykład alaniny, dalej znowu jakaś kolejna, powiedzmy leucyny, potem znowu glicyna i tak dalej, i tak dalej. I tych związków, te związki powstają coraz większe. Jeżeli byśmy mieli pisać nazwę związku w postaci glicylo, glicylo, alanilo, wanilino, glicyna, a tych związków mielibyśmy, tych aminokwasów połączonych na przykład 1000, To znacznie łatwiej pisze się to w postaci takich sekwencji. Na szczęście te aminokwasy łączą się często ze sobą tak, że te fragmenty się powtarzają. Na przykład 5 aminokwasów w takim fragmencie i potem znowu zaczynamy od nowa i od nowa i od nowa. Więc możemy napisać pewną sekwencję w postaci gly, gly, ala, wal, gly na przykład. I to będzie pokazane, jak po kolei połączyły ze sobą się aminokwasy, jakie rodzaje aminokwasów ze sobą się połączyły. Dlaczego jest to istotne? Zaraz do tego właśnie dojdziemy. Dlaczego ja powiedziałem, że to jest tak ważna lekcja? Że to, co się tutaj dzieje, jest tak dla nas istotne, bo te peptydy, które powstają, są bardzo ważnymi związkami. Peptydy, to co przed chwileczką już powiedziałem, to są związki, które powstają w wyniku połączenia się, inaczej mówiąc kondensacji aminokwasów. Jeżeli w reakcji kondensacji biorą udział dwa aminokwasy, to to, co powstało, to jest tak zwany dipeptyd. Di od przedrostek mówiący, że czegoś jest dwa. Dipeptyd to jest to, co tutaj nam powstało. Ten dipeptyd nazywa się konkretnie tutaj glicyloglicyna. Jeżeli połączą ze sobą się trzy aminokwasy, no to powstają tak zwane tripeptydy wtedy. Tak? Mamy dipeptydy, tripeptydy. Natomiast to, co tutaj teraz widzicie na slajdzie, taki dosyć rozbudowany związek, to już jest peptyd, już taki dosyć bardzo, znaczy bardzo rozbudowany, bo tutaj cząsteczek aminokwasu mamy troszkę więcej niż 3. Powiem szczerze, nie sprawdzałem dokładnie ile, ale stawiałbym na jakieś kilkanaście cząsteczek aminokwasów połączonych ze sobą. To w ogóle jest narysowane schematycznie. Tutaj się nie wstawia atomów węgla tutaj z tych grup CH2, CH2, żeby po prostu to troszeczkę uprościć. Ale sama struktura robi się tutaj dosyć duża. To też nie jest tak, że te aminokwasy muszą się łączyć wszystkie tak ładne w jednej linii. Tu mogą dochodzić różne rozgałęzienia jeszcze i tak dalej, i tak dalej. I teraz co dalej? No bo jeszcze jakby niektórzy sobie myślą, no dobra, no mówił, że ważne, a właściwie na razie jeszcze nic istotnego. To, co na razie musimy wiedzieć, co to są peptydy i że peptydy mogą tworzyć, znaczy aminokwasy mogą tworzyć bardzo duże peptydy. Jeżeli połączy ze sobą się bardzo dużo cząsteczek, to utworzy się taki ogromny peptyd, który to peptyd nosi nazwę polipeptydu. To takie trochę skojarzenie z jedną z lekcji, którą już tutaj przeprowadzaliśmy, o tak zwanych polimerach. Polimery to były cząsteczki zbudowane z pojedynczych fragmentów i te fragmenty się miały powtarzać wiele, wiele razy. To były polimery. Polipeptydy po prostu oznaczają sytuację, gdzie do utworzenia takiego polipeptydu brało udział wiele cząsteczek aminokwasów. Tutaj słowo wiele, pod hasłem wiele, no tutaj kryje się jakaś tajemnicza liczba. Jest po prostu dużo, tak? To nie są trzy, to nie jest kilkanaście, to nie jest kilkadziesiąt, tylko znacznie więcej cząsteczek aminokwasów. Jeżeli połączy się ze sobą, to mówimy, że powstał tak zwany polipeptyd. Czyli peptyd, który powstał w wyniku kondensacji wielu cząsteczek aminokwasów.
I teraz uwaga. Jeżeli tych cząsteczek aminokwasów będzie naprawdę bardzo dużo, to te polipeptydy nazywamy białkami. To, co nas buduje. To, z czego jesteśmy przede wszystkim zbudowani, nasz materiał budulcowy, to są tak naprawdę polipeptydy, tylko naprawdę ogromne. Przyjmuje się, to nie jest jakaś ścisła granica, ale przyjmuje się, że jeżeli masa takiego polipeptydu, masa cząsteczkowa, przekroczy 10 tysięcy jednostek atomowych, 10 tysięcy tych U, o których była mowa w siódmej klasie, to mówimy, że taki polipeptyd nazywa się już wtedy białkiem. Tym białkiem, które nas buduje, jeszcze raz zaznaczam. Więc doszliśmy do związków, które są dla nas właściwie najistotniejsze, bo gdyby nie białka, to byśmy w ogóle nie istnieli. My z białek jesteśmy zbudowani. I te białka to są właśnie polipeptydy, czyli ogromne peptydy, o których sobie mówiliśmy przed chwileczką, pokazując na mniejszej wersji. Te peptydy biorą się z aminokwasów. Aminokwasy to są związki, które opierają się na budowie alkanów, a znowu, żeby zrobić alkany, musieliśmy przejść kiedyś przez budowę atomów, więc tak naprawdę doszliśmy do czegoś bardzo istotnego, ale posiadając wiedzę od siódmej klasy, stopniowo sobie tutaj dorzucano. Ważną rzeczą jest też to, że z bardzo dużej ilości w ogóle aminokwasów, jakie w przyrodzie występują, tylko około 20 to są tak zwane aminokwasy białkowe, czyli aminokwasy, które ostatecznie tworzą polipeptydy, które przechodzą w białka, bo moglibyśmy użyć aminokwasów, które pod względem chemicznym są aminokwasami i zrobić z nich jakiś ogromny polipeptyd, ale nie byłoby to białko to, które w nas może się znajdować, więc tylko 20 aminokwasów tworzy sekwencję przy tworzeniu peptydów, które ostatecznie doprowadzają do powstania białek. Bardzo ważna rzecz tak naprawdę, bardzo ważna sprawa, bo doszliśmy do związków, wcześniej mogliśmy nam sobie mówić, że tam a to tlenki, wodorotlenki, kwasy, no fajnie, no dobra, no i co? A tutaj dochodzimy do białek, czyli czegoś, z czego jesteśmy zbudowani i doszliśmy do tego dzięki naszej wiedzy, którą sobie stopniowo przez 2 lata przyswajaliśmy. I to tak naprawdę jest tyle. Jeżeli te aminokwasy, to jest też ciekawostka, jeżeli te aminokwasy sobie odpowiednio się połączą i sobie utworzą takie właśnie struktury, one struktury są coraz większe, na pierwszym slajdzie taka struktura się bardzo duża pojawiła, to przy odpowiedniej kombinacji ułożenia tych aminokwasów mogą powstać takie jakby drabinki, które zaczynają się troszeczkę skręcać, to już trochę z biologii powinno kojarzyć, i może utworzyć się nam z tego łańcuch DNA z aminokwasów. DNA to nie jest jakiś twór pozachemiczny, tylko to jest tak naprawdę ogromny, potężny polimer właściwie, tylko taki naturalny. DNA, łańcuch DNA, dla nas szalenie istotny, to jest tak naprawdę polimer, tylko taki naturalny, utworzony z aminokwasów. Także doszliśmy do tego, co nas tak naprawdę tworzy, tego, co świadczy o tym, jacy jesteśmy, dzięki tak naprawdę związkom chemicznym. To, co w nas się dzieje, to, że powstają różne kolejne komórki, to, że replikujemy DNA, tak naprawdę to jest szereg zachodzących w naszym organizmie reakcji chemicznych. To nie jest magia, to nie jest jakieś działanie jakichś wyższych sił, tylko po prostu sama czysta chemia. Nie chcę tutaj dochodzić do wniosku, że chemia jest najważniejszym przedmiotem, absolutnie tak nie uważam. Czy ja mogę tak uważać, ale niekoniecznie wy musicie tak uważać. Natomiast bez znajomości tej chemii nie bylibyśmy w stanie wyjaśnić, co tak naprawdę w tym organizmie się dzieje. I z tą wiedzą Was zostawiam dzisiaj. To tyle, co chciałem Wam przekazać. Mam nadzieję, że zobaczymy się za jakiś czas. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę dzisiaj i na wszystkich poprzednich lekcjach. I do zobaczenia.